Wypis z ewidencji gruntów jest bardzo przydatnym dokumentem w procesie budowlanym. Po pierwsze, pozwala Wam potwierdzić własność gruntu, kiedy brak jest księgi wieczystej. Po drugie, zawiera informacje o całkowitej powierzchni działki. Po trzecie, mówi o klasie gruntu, co jest bardzo istotne, gdy dla terenu nie został uchwalony miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Dodatkowo w wypisie znajdziecie numer działki, obręb ewidencyjny czy jednostkę ewidencyjną. Ale o tym na żywym organizmie w kolejnym filmiku. Przejdźmy do formularza. Początek jest stosunkowo łatwy. Imię i nazwisko, nazwa, gdy zamawiamy wypis dla firmy, adres. Tu mamy jasność, PESEL, REGON. Tu wpisujemy dane kontaktowe, adres e-mail, numer telefonu i wracamy na górę. Data. Teraz się zatrzymujemy. Adresat wniosku. Zazwyczaj jest to starostwo odpowiednie dla danej lokalizacji i tu przykład. Miejscowość Nowe Załubice, gmina Radzymin, Starostwo Powiatowe w Wołominie. Sprawdzamy, jakie starostwo jest odpowiednie dla Waszej działki i kierujemy tam wniosek. W przypadku miast na prawach powiatu składamy wniosek do wydziału zajmującego się geodezją, na przykład w Warszawie do Biura Geodezji i Katastru przy ulicy Sandomierskiej 12. Jeśli macie wątpliwości, polecam zadzwonić i upewnić się w urzędzie. Numer 8. Przedmiot wniosku. Zaznaczamy pierwszy kwadrat. Wypis z rejestru gruntów. Jest to wniosek o pełną wersję wypisu przeznaczoną do dokonywania wpisu w księdze wieczystej. Uproszczona wersja wypisu z ewidencji gruntów niestety nie daje takiej możliwości. Przejdźmy dalej. Powiat, gmina, obręb ewidencyjny. Obręb ewidencyjny możemy wyrazić w formie cyfrowej lub słownie, lub tak i tak. Następnie wprowadzamy numery działek. Kilka lub jedną. 10. Tu musicie wykazać się prawem do wydania Wam wypisu. Jeśli nie jesteście jeszcze prawnym właścicielem gruntu, wówczas o wypis z ewidencji gruntów może wystąpić jego obecny właściciel. Poproście o to przed zakupem działki. Zaznaczamy pierwszy kwadrat. Nie liczcie na to, że Wasze dane znajdą się w wypisie zaraz po zakupie gruntu. Jak dobrze wiemy, jest to żmudny, biurokratyczny proces i trwa długo. Jest to zupełnie normalne. Dalej jest już z górki. Wpisujemy swoje dane. Zaznaczamy na przykład postać papierową. Sposób odbioru uzupełniamy wedle uznania. Podarujcie sobie odbiór osobisty, jeżeli nie chcecie stać w długich kolejkach. Jeśli wybraliśmy wersję elektroniczną wypisu, wpisujemy adres e-mail.
Dodatkowe wyjaśnienia i uwagi wnioskodawcy. Możemy tu wpisać faktyczny cel, do którego niezbędny jest nam wniosek, lub zostawić puste pole. Najważniejsze, nie zapomnijcie o podpisie. Niestety, wbrew pozorom, zdarza się to bardzo często. Koszt pełnego wypisu z ewidencji gruntów to 50 zł. Jest również wersja uproszczona wypisu i zapewne urzędnik może Was o to zapytać, czy taka nie byłaby dla Was odpowiednia. Pamiętajcie, jedynie pełna wersja wypisu z ewidencji gruntów daje Wam prawo do dokonywania wpisu w księdze wieczystej. Na papierową wersję wypisu z ewidencji gruntów poczekacie około 2 tygodni. Elektroniczną zapewne uzyskacie w ciągu tygodnia czasu. Po wysłaniu wniosku o wypis z ewidencji gruntów zapewne skontaktuje się z Wami telefonicznie bądź też mailowo urzędnik ze starostwa. Przekaże Wam informacje na temat opłaty i umówi się z Wami co do wysyłki dokumentu. Najlepiej wydrukujcie sobie wniosek i wypełnijcie go w domu, zaoszczędzi to Wam wielu nerwów. Oczywiście możecie go wysłać pocztą lub też za pomocą ePUAP-u. Powodzenia!